Już od pewnego czasu zapowiadaliśmy Państwu, że zostanie skierowany do konsultacji z bankami, ale nie tylko, projekt zmiany rekomendacji T. Dzisiaj właśnie chcieliśmy o tym Państwu powiedzieć, jak również o innych naszych działaniach, które albo jesteśmy w trakcie, albo w najbliższym czasie podejmiemy. Jak Państwo wiecie, minął rok. Ja zacznę od tego, bym powiedział, co w, w ciągu tego roku wtedy zdawałem, mówiłem, że K N F, Urząd dokona weryfikacji rekomendacji T i rekomendacji S. No i na bazie tego podejmie stosowne działania. A mogę powiedzieć tak, że to, o czym mówiłem, że na jesieni się to wydarzy, tak, dzisiaj jesteśmy właśnie w takiej dacie, że w dniu dzisiejszym wychodzą do konsultacji, wychodzi rekomendacja T. A na czym te zmiany będą polegały? Jeśli Państwo pozwolicie, przedstawię w takim może dłuższym, a może trochę krótszym wprowadzeniu. Po pierwsze, zakładamy całkowite rozdzielenie rekomendacji T i rekomendacji S. Rekomendacja T będzie odnosiła się do kredytów gotówkowych, kredytów ratalnych i kredytów konsumpcyjnych. Rekomendacja S będzie odnosiła się do zarządzania ryzykiem ekspozycji kredytowych zabezpieczonych hipotecznie. A więc nie będzie tego, co było do tej pory, takiego przemieszczenia. Rekomendacja T nie będzie obejmowała kredytów i pożyczek po, udzielonych na zakup papierów wartościowych, więc będzie tylko odnosiła się do tych kredytów i pożyczek, które odnoszą się do finansowania bieżących potrzeb konsumentów. Ta rekomendacja będzie skierowana do wszystkich banków polskich oraz do oddziałów instytucji kredytowych, które działają na, w Polsce. Dalej, <clears throat> przewidujemy w rekomendacji zastąpienie pojęcia znaczące zaangażowanie z tytułu detalicznych ekspozycji kredytowych pojęciem banki istotnie zaangażowane. To jest e, zmiana dosyć istotna, dlatego że e, banki istotnie zaangażowane to będą takie banki, których e, udział portfela detalicznych <clears throat> ekspozycji kredytowych przekracza dwa procent wartości detalicznych ekspozycji kredytowych dla całego sektora bankowego.
Zaproponujemy w rekomendacji zmianę wymogów w zakresie podziału funkcji w ramach struktury organizacyjnej. Projekt zakłada, że struktura organizacyjna banku w sposób adekwatny do skali działalności i profilu ryzyka powinna zapewnić rozdzielenie funkcji sprzedaży, akceptacji ryzyka oraz monitorowanie i kontroli ryzyka detalicznych ekspozycji kredytowych. Odchodzimy w treści rekomendacji od podziału na analizę zdolności kredytowej i ocenę wiarygodności kredytowej klienta. Projekt nowelizacji rekomendacji T odnosi się do procesu oceny zdolności kredytowej klienta detalicznego jako do procesu obejmującego w swoim zakresie analizę jakościową, polegającą na ustaleniu wysokości i stabilności źródeł spłaty zobowiązania kredytowego, analizę jakościową polegającą na ocenie cech klienta detalicznego, które mają istotny wpływ na skłonność klienta do spłaty zaciągniętego zobowiązania kredytowego w terminach określonych w umowie. Projekt rekomendacji T wprowadza możliwość stosowania uproszczonych zasad oceny zdolności kredytowej banku. Bank będzie mógł stosować te zasady w przypadku udzielanych klientom detalicznym kredytów i pożyczek ratalnych, dla których wnioskowana kwota zobowiązania nie przekracza wartości dwukrotności przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw. To jest dzisiaj, gdybyśmy patrzyli według danych G U S na koniec sierpnia, to jest siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt złotych. Oraz dla kredytów i pożyczek dla klientów o co najmniej sześciomiesięcznej współpracy z bankiem, dla których wnioskowana kwota zobowiązania nie przekracza trzykrotności przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw, to jest jedenaście tysięcy złotych. Dla klientów o co najmniej dwunastomiesięcznej współpracy z bankiem kwota kredytu nie może przekroczyć sześciokrotności przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw, to jest dwadzieścia dwa tysiące złotych. A dla pozostałych klientów, dla których wnioskowana kwota zobowiązania nie przekracza kwoty przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw, to jest tysiąc osiemset złotych. Oczywiście te uproszczone zasady będą mogły stosować te banki, które spełniają nasze oczekiwania. To znaczy się w zakresie współczynnika adekwatności kapitałowej, zarówno jeśli chodzi o współczynnik wypłacalności, jak i współczynnik Core Tier jeden. Muszą przestrzegać <clears throat> zasad norm płynności. Musi ocena B I O N, ocena nadzorca, nadzorcza nie może być mniejsza niż dwa i pół.
Co oznacza, tak jak widzicie Państwo na tym schemacie za mną, tak, że banki dobre, posiadające dostateczną bazę kapitałową, dobrze skapitalizowane, będą mogły podejmować wyższe ryzyko. Ale jednocześnie chcę też, żebyście Państwo wzięli to pod uwagę, iż te banki stworzymy w ten sposób w naszej ocenie pewien mechanizm do natu- na, na, naturalnego utrzymywania kapitałów na poziomach przez nas wymaganych, czyli współczynnik powyżej trzynastu, wypłacalności powyżej trzynastu, dwunastu, przepraszam, powyżej dwunastu. To wpływać będzie na w sposób niejako automatyczny na politykę dywidendową. Ci, którzy z akcjonariuszy, inwestorów na rynku polskim będą chcieli rozwijać swoją działalność, to będą też jednocześnie musieli dbać o to, żeby te współczynniki nie spadły poniżej poziomu przez nas oczekiwanych. Oczywiście to też oznacza taki podział, że pozostałe banki oczywiście, że będą mogły w tym sektorze udzielać kredytów konsumenckich, tylko że na zasadach ogólnych, czyli pełna ocena zdolności kredytowej. Odchodzimy również od tego, co było w, w dzisiejszej, dzisiaj obowiązującej rekomendacji, to znaczy się określania poprzez rekomendację wskaźnika D, D T I. Będą to decyzje wewnętrzne banku, wynikające z ich modeli, ale te modele mają być zaakceptowane przez Radę Nadzorczą. Jednocześnie <clears throat> nie odstępujemy. To będzie wymagane w każdym przypadku, niezależnie czy będzie dokonywana ocena metodą uproszczoną, czy też metodą pełną, do sprawdzania wiarygodności danego klienta w kontekście, w kontekście funkcjonujących baz o kredytobiorcach. Jednocześnie, tak jak Państwu mówiłem, ta rekomendacja chcemy, żeby weszła w życie z dniem pierwszego stycznia, nie, trzydziestego pierwszego kwietnia. Chcemy ją uchwalić do końca roku, a jeden kwartał będzie okresem przejściowym.
Jednocześnie podjęliśmy decyzję, tak jak Państwo wiecie, prowadzimy prace związane z instrumentami długoterminowymi, z rozwojem rynku instrumentów długoterminowych. Te prace są, jak żeśmy mówili, prowadzone w trzech grupach, one są zaawansowane. <clears throat> Uzyskaliśmy ostatnio deklarację strony ministra finansów, iż będzie wspierał rozwiązaniami podatkowymi te wszystkie rozwiązania, które wspomagają budowanie płynności długoterminowej w bankach, a więc w zakresie listów hipotecznych, w zakresie sekurytyzacji przez subpartycypację. I w, w miarę rozwoju prac i postępu pracy jednocześnie podejmujemy prace związane z, z projektem uchwały dotyczącego norm płynności. Zamierzamy dokonać, rozważamy taką możliwość obniżenia normy płynności krótkoterminowej do zero przecinek dziewięć pod warunkiem, tak jak to jest w przypadku władz brytyjskich, w przypadku uzyskania na pozostałą brakującą kwotę płynności krótkoterminowej zabezpieczenia zawarcia stosownej umowy z, z bankiem centralnym. Traktujemy to rozwiązanie w zakresie płynności jako rozwiązanie przejściowe, które ma bankom pomóc w okresie spowolnienia gospodarczego. Tak długo jak będziemy mieli do czynienia z, z niższym czy spadającym tempem wzrostu gospodarczego, tak bym powiedział, to rozwiązanie chcemy, żeby w tym czasie obowiązywało. Próbujemy go użyć jako instrumentu o charakterze antycyklicznym. Co do sytuacji banków, jaką Państwo macie, bym powiedział, po pierwszym, po pierwszym półroczu, macie ją Państwo przed sobą. Jest ona dobra, nawet bardzo dobra. Jedynie jeśli chodzi o sektor kredytów konsumpcyjnych, mamy spadek. Natomiast w pozostałych sektorach, jeśli chodzi, segmentach, jeśli chodzi o kredyt hipoteczny, kredyt mieszkaniowy, kredyt dla gospodarstw, tam obserwujemy wzrosty, więc wyniki również są lepsze czy porównywalne z rokiem ubiegłym. Także wydaje się, że jesteśmy w takim okresie cyklu koniunkturalnego, że biorąc pod uwagę wysoki stopień skapitalizowania, dobre współczynniki, jest to czas być może na pewne, podkreślam, pewne ostrożne i racjonalne poluzowanie, jeśli chodzi o kredyt konsumencki, bo tam mamy do czynienia ze spadkiem.
Dziękuję bardzo.
Ja może w uzupełnieniu tylko dodam, że Państwo z danych zaprezentowanych zobaczycie, przeciętna adekwatność sektora bankowego znacznie przekracza trzynaście procent, poziom kapitału w Tier jeden znacznie powyżej dwunastu procent, co oznacza, że w świetle tego standardu, który określiliśmy jako standard uproszczony w odniesieniu do kredytowania detalicznego, że przeszło dziewięćdziesiąt procent aktywów systemu bankowego kontrolowanych przez banki są to banki, które spełniają na dzisiaj wszystkie te standardy. W związku z tym mogą stosować metodę uproszczoną. A ten jeden element dotyczący oceny nadzorczej my proponujemy, aby on wszedł dopiero po roku, z początkiem dwa tysiące czternastego roku. A w związku z, z, z tym, iż zarówno banki, jak i my jako nadzór owe metodologie związane z oceną bionowską a ciągle poprawiamy. To jest proces również międzynarodowy i nie chcemy, żeby ów proces zaburzał w tym momencie działalność banków, stąd dajemy długi okres przejściowy na wprowadzenie tego elementu oceny nadzorczej jako elementu jakościowego do oceny banków w związku z ich aktywnością w tym segmencie. Po drugie, ważna rzecz to w metodzie uproszczonej odchodzimy od przesławnych zaświadczeń, które klienci mają ze sobą nosić albo przynosić na żądanie banków bądź współpracujących z nimi podmiotów kredytujących, czy chociażby w sferze kredytu ratalnego, jako warunek zaangażowania kredytowego banku. Na rzecz oświadczeń składanych w odpowiedniej formie przez klientów. Oczywiście bank będzie musiał weryfikować historię kredytową klienta w oparciu o dostępne bazy informacji kredytowej, w szczególności bazy informacji międzybankowych, ale również poprzez inne dostępne bankom bazy informacji. To powinno pozwolić na racjonalną kontrolę ryzyka, tym bardziej, że wyraźną preferencję dajemy w zakresie elastycznego podejścia do kredytowania dla banków w odniesieniu do klientów, z którymi banki łączą trwałe i wielomiesięczne związki. Jeśli takie związki występują, tu jest duża swoboda banku w zakresie oferowania produktów konsumenckich. To oczywiście powinno powodować, iż z jednej strony Te grupy międzynarodowe, które w ostatnim roku czy półtorej podjęły decyzję o stosowaniu arbitrażu regulacyjnego na polskim rynku poprzez tworzenie spółek kredytowych i finansujących w obszarze, w obszarze tak zwanego shadow bankingu, czyli obszaru nieregulowanego działalność, a tą działalność powinny zaprzestać. Ta działalność z powrotem powinna wrócić do banków, które te podmioty kontrolują. Również stopień odpływu finansowania ze strony regulowanego sektora, jakim jest sektor bankowy, do sektora nieregulowanego, ta dynamika powinna ulec znacznemu wyhamowaniu. Tym bardziej, że w segmencie nieregulowanym zbyt dużo jest elementów takich, które wpływają na skalę obciążeń ostatecznych kredytobiorcy, skutkiem czego też jest duża liczba klientów przekredytowanych. Wydaje nam się, że te elementy łącznie pozwolą bankom a z powrotem przywrócić pozytywną dynamikę prowadzenia akcji kredytowej w segmencie gospodarstw domowych. Jest to jedyny segment. Państwu prezentujemy dane, w tym w ujęciu międzynarodowym, zarówno do państw strefy euro, jak i państw spoza strefy euro, który je, ma dynamikę i to od kilkunastu miesięcy ujemną. Wszystkie inne segmenty mają dynamiki dodatnie. Stąd też y, mamy przekonanie, że to nasze działanie wychodzi naprzeciw nie tylko postulatom banków, ale też klientów banków, którzy oczekują znacznie bardziej elastycznego i przyjaznego podejścia ze strony instytucji kredytowych. Dodam również, że na przełomie października-listopada przedstawimy projekt zmodyfikowanej rekomendacji S, w której niewątpliwie te obszary, które zostały w poprawkach wprowadzone w ramach tak zwanych S dwa, które spowodowały znaczne zaostrzenie podejścia do badania zdolności kredytowej liczonej na okres dwudziestu pięciu lat, zostaną zaproponowane w oparciu o inny standard, który mamy nadzieję, że z jednej strony będzie standardem elastycznym, który będzie ułatwiał bankom bardziej elastyczne reagowanie na potrzeby kredytowe klientów, a z drugiej strony w sposób naturalny będzie wiązał to, co jest też elementem owej rekomendacji, którą dzisiaj przedstawiamy, czyli jakość zarządzania bankiem, siłę finansową banku, jego stabilność, a z Odpowiednim szacowaniem ryzyka związanego z potrzebami kredytowymi klienta. Dziękuję bardzo.